No, Fundusz Sołecki służy poprawie życia mieszkańców naszej wioski. Mamy po zebraniu wiejskim, którym mieszkańcy wybrali zadania na ten rok, to był przeznaczony na, na elewację magazynków w centrum wsi, na zakup, na plac zabaw była zakupiona huśtawka, sprzęt sportowy na boisko, no i, i część pieniędzy była przeznaczona na dokumentację do świetlicy wiejskiej, na remont dachu. Nasze działania z Funduszem Sołeckim to zaczynają się w dwa tysiące dziewiątym roku i w sumie przez te piętnaście lat naszego działania w ramach Funduszu Sołeckiego jest to kwota, którą sumowałem, dwieście trzydzieści dwa tysiące złotych. No, chciałbym jeszcze powiedzieć o naszym kościele. Jest to wydarzenie historyczne, które na skalę, można by powiedzieć, rozeszło się do kraju, bo przy pierwszych remontach ścian, tynki, które miały być naprawione tynki, okazało się, że bo są freski szesnastego wieku. Też tutaj przeznaczyliśmy część Funduszu Sołeckiego na odkrycia na... I okazuje się, że te prace trwają do dziś. Jeszcze teraz dostaliśmy właśnie na wypisany wniosek do wykorzystania na remont dachu. Milion siedem, milion sto tysięcy. Ostatnie działanie nasze to jest festyn, który był poświęcony dla naszego małego mieszkańca Michałka. Organizowany on był we współpracy z O P S-em i z C K I T-em. My jako wieś mieliśmy swoje stoisko, na którym mieszkańcy przygotowali różne rzeczy. Były czapki zrobione, także były i, i posiłek zrobiony, był chlebek domowy, jak to się mówi, prawdziwy smalec, ogórki. Także to był poczęstunek dla wszystkich chętnych mieszkańców, którzy byli w tym czasie w Walimiu. Tak samo dzieje się też na świetlicy, bo to dzień czarownic, to dzień piżamy, to różne tam są z okazji szykowane spotkania i, i tam dzieci mają właśnie do, dobre miejsce. Dożynki to jest już coroczne. Dożynki mieliśmy w tym roku już tak na bogato zrobione, bo mieliśmy wystrój wioski przygotowany był, sowy witały gości, którzy tu przyjeżdżali, wieniec był piękny zrobiony przez mieszkańców, no i msza taka dziękczynna, która dla rolników, którzy, którzy ciężko tu pracują, bo tu warunki są trudne w górach.
Gminne zamieszki, które spotykały się wszystkie wioski na tych zamieszkach. Była to piękna walka, że tak użyję tego słowa <laughs> walka, bo każdy chciał zdobyć tą nagrodę, chciał mieć to pierwsze miejsce, który był później organizatorem. Pierwsze miejsce było organizatorem następnych zamieszek. Także no w tej chwili jest przerwa, powiedzmy, może wróci do, te zamieszki wrócą, bo było, było to fajna integracja dla wszystkich mieszkańców całej gminy. Chcę jeszcze tylko dodać, że zwycięzcą pierwszych miejsc zawsze, no jedenaście razy na czternaście pierwsze miejsce miała Niedźwiedzica. Także waleczni mieszkańcy wsi. Zapraszam do naszej pięknej wioski położonej na szczycie, z której widać Wielką Sowę, widać górę Ślęzę. Także widoki są piękne, też mieszkańcy, yy, znaczy mieszkańcy, budują się już przyjezdni. Także mamy już w tej chwili jedenaście nowych domów. Kiedyś nie myślałem w ogóle, że ktoś zechce się w Niedźwiedzicy budować. W tej chwili to się, sytuacja się zmieniła, ludzie wolą właśnie mieszkać w ciszy, gdzie są piękne widoki, mieć swój dom. Życie, życie jest, jak to wiadomo, na wsi teraz się zmieniło się, nie ma problemów z dojazdem, bo dzisiaj wiadomo, samochód mają wszyscy albo po dwa. Także <laughs> to rozwiązuje problem dojazdu do pracy, bo mamy autobus, który kursuje. To przeważnie mają, korzystają mieszkańcy z wyjazdem do, do Wałbrzycha, dzieci do szkoły do Wałbrzycha, także że w tej chwili sytuacja taka jest, powiedzmy, już na takim niewysokim poziomie, ale no, mo- można żyć, można żyć.